Telewizji Biznesowej czas na wizytę na rynkach. Marek Klapa, Polskie Radio 24. Witam Państwa bardzo serdecznie. A my już teraz łączymy się z naszym kolejnym gościem, Marcin Kiepas z Tickmill. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Cię, Marku, witam Państwa.
Witam Cię bardzo serdecznie i teraz pytanie, zacznijmy może od giełdy papierów wartościowych w Warszawie, bo tutaj po takim euforycznym wzroście w ostatnich dniach, tygodniach, dzisiaj w tym tygodniu przyszło takie, nazwijmy to, uspokojenie, chociaż gdybyśmy spojrzeli na wyniki na przykład z poniedziałku, to tutaj do spokoju to nam było bardzo daleko. Więc jak możesz tutaj zdiagnozować tę sytuację? Czy to był taki moment na realizację zysków, czy może coś innego się zadziało na warszawskiej giełdzie, że tutaj no, tak mocno po hamulcach inwestorzy się zachowali?
No tak, ta seria wzrostów, którą obserwujemy od początku roku, a w zasadzie obserwujemy ją od końcówki roku ubiegłego, chyba już zaczęła troszeczkę inwestorom przeszkadzać. Drogie akcje zaczęły ich parzyć w portfelach i postanowili zrealizować zyski. No, inwestorzy z giełdy warszawskiej nie są przyzwyczajeni do długich wzrostów i takich mocnych wzrostów, więc taka dość dynamiczna reakcja. Przypomnijmy, że to była reakcja na sygnały ze Stanów Zjednoczonych i jak się okazało, wyszliśmy nawet przed szereg, bo te spadki u nas były większe niż na amerykańskim rynku. Natomiast tak, w zeszłym tygodniu na warszawskiej giełdzie rozpoczęła się korekta, to tak, żeby zbudować taki ogląd sytuacji. Po serii 9 kolejnych wzrostowych tygodni w wykonaniu indeksów WIG, WIG20 i mWIG 40, bo sWIG 80 tę serię ma troszeczkę mniejszą, ale sWIG 80 jeszcze w tym tygodniu był rekordowo wysoko i jest najbliżej do powrotu do rekordów. To takie wtrącenie, więc po serii tych 9 kolejnych wzrostowych tygodni, co było najdłuższą serią na giełdzie w Warszawie od przełomu 2020-2021 roku, przyszedł czas realizacji zysków. To jest zupełnie naturalne. Powiem więcej, jeżeli ta korekta przedłuży się na kolejne 2, 3, a nawet 4 tygodnie, to nic tutaj szczególnego się nie stanie. To będzie po prostu korekta w hossie, bo z tą hossą, pomimo jednak słabej drugiej połowy zeszłego roku, mamy do czynienia i zakładam, że w dalszej części tego roku wzrosty będą kontynuowane. Jeżeli chodzi o indeks WIG, to spodziewam się, że zobaczymy go powyżej bariery 100 tysięcy punktów, a przypomnę, po tym dzisiejszym wzroście, czy wzroście, który w tej chwili ma miejsce na giełdzie w Warszawie, on testuje poziom okolic 92,5 tysiąca punktów. Dlaczego wzrosty mają być kontynuowane? No po pierwsze dlatego, że polska gospodarka już przyspieszyła w zeszłym roku, a w tym roku spodziewamy się jeszcze mocniejszego przyspieszenia. Być może PKB nawet podejdzie pod 4%. I ostatnie dane o sprzedaży detalicznej, dane za styczeń dużo lepsze od prognoz, są taką jaskółką, która może to nadchodzące ożywienie, szybsze ożywienie w polskiej gospodarce zwiastować. A skoro gospodarka będzie się szybciej rozwijała, no to siłą rzeczy będą też wyższe, będą rosły zyski spółek. Temat kolejny. Póki co jeszcze o tym się nie mówi, ale pewnie gdzieś w połowie roku Rada Polityki Pieniężnej zacznie mocno się zastanawiać i prawdopodobnie obniżać stopy procentowe, co też będzie takim bodźcem wspierającym giełdę w Warszawie. Temat trzeci to, co ostatnio stało się w Niemczech, czyli wyniki czy wybory parlamentarne. Wiele wskazuje na to, że ta polityczna zmiana w Niemczech doprowadzi do zmiany podejścia takiego do niemieckiego budżetu. Będą większe wydatki, a jak większe wydatki, to tamtejsza gospodarka ma szansę przyspieszyć, a jak przyspieszy nawet troszeczkę gospodarka niemiecka, no to też siłą rzeczy musi to dać pozytywnego kopa naszej gospodarce, bo to jest nasz największy partner handlowy. Czynnik kolejny, te generalnie utrzymujące się dobre nastroje na świecie. Co więcej, po tych bardzo dwóch dobrych latach na amerykańskim rynku akcji, gdzie stopy zwrotu były imponujące, wszystko wskazuje i wszystko przemawia za tym, że w tym roku będziemy tam obserwowali jakąś korektę, stabilizację, natomiast ten kapitał, zresztą to widać już na początku roku, płynie na inne rynki, płynie do Azji, płynie też, napływał też do nas, bo przecież te wzrosty styczniowo-lutowe indeksów w Warszawie, no to w dużej mierze były napędzane przez kapitał zagraniczny, o czym świadczy chociażby bardzo mocny złoty, o którym z pewnością jeszcze dzisiaj porozmawiamy. No i tematy globalne, ciągle Na tapecie jest temat zakończenia wojny w Ukrainie. No tutaj się dużo politycznie miesza, nie wiadomo jak to będzie, ale generalnie inwestorzy przecież zakładają, że w perspektywie kilku miesięcy do jakiegoś końca wojny w Ukrainie dojdzie. I nawet jeżeli to będzie, nie wiem, przerwa na 4 lata, no to z punktu widzenia inwestorów to już ma znaczenie, bo mało kto ma tak długi horyzont czasowy, żeby zastanawiać się, co dalej.
Mhm.
Mówiłem o niemieckiej gospodarce, ale generalnie cała europejska gospodarka prawdopodobnie będzie mocno zwiększała wydatki obronne, co siłą rzeczy powinno również wspomóc lokalny przemysł. I to będzie też czynnik, który jeszcze jakiś czas temu, jeszcze w połowie zeszłego roku chyba nie był brany pod uwagę, a w tej chwili już należy poważnie to rozważać. Więc reasumując i składając to wszystko, te wszystkie czynniki przemawiają za tym, że hossa na giełdzie w Warszawie jeszcze nam się nie zakończyła, że spokojnie jeszcze ona może potrwać minimum te 2-3 kwartały, spokojnie do połowy roku. Natomiast teraz mamy realizację zysków, mamy korektę po tej serii wzrostowej, co jest zupełnie czymś naturalnym, co jest czymś normalnym i jak w każdej korekcie w hossie takie spadki, a zakładam, że jeszcze tutaj zobaczymy nasze indeksy niżej, inwestorzy powinni wykorzystywać do zakupów akcji, no bo tak najlepiej kupować w hossie.
Bardzo optymistyczne informacje i prognozy dla giełdy. To może przejdźmy teraz do rynku walutowego, o którym tutaj już wspomniałeś, czy zacząłeś o tym opowiadać, bo ja obserwuję i patrzę teraz na przykład na kurs złotego w relacji do euro i tutaj ewidentnie no, jesteśmy poniżej poziomu 4,14 już w tej chwili, a rozmawiamy w środowy poranek, więc proszę powiedz mi, czy tutaj już widać jakieś dno dla tego kursu euro-złoty, czy być może będziemy świadkami jakichś spektakularnych jeszcze wzmocnień naszej waluty? No dodajmy, że jest to na pewno dobra informacja dla tych, którzy na przykład wyjeżdżają za granicę na wakacje, ale jest to fatalna informacja dla eksporterów.
Tak, generalnie złoty umacnia się nie tylko do euro, bo to się nasuwa, bo to mogło nasuwać takie skojarzenie, że euro jest słabe i dlatego te kursy na parze euro-PLN są najniższe od 7 lat, ale złoty też umacnia się do innych walut, umacnia się do dolara, za którego płacimy 3,94, a jeszcze przecież w połowie stycznia dolar kosztował prawie, tam podchodził pod 4,20.
Mhm. To prawda. Tak jest.
Umacnia się też do szwajcarskiego franka. Frank w tej chwili jest troszeczkę powyżej 4,40, był w lutym już niżej, ale w listopadzie testował, był na poziomie 4,70, więc widzimy, że tutaj spory ruch w ostatnich miesiącach został wykonany. To samo z funtem, który w tej chwili kosztuje poniżej 5 zł i zatrzymał się na takich dołkach ze stycznia i lutego i znów odniesienie do listopada, gdy funt kosztował powyżej 5,20, 5,25. Więc widzimy, że złoty umacnia się do koszyka walut. Realnie złoty, czyli jeżeli uwzględnimy inflację w Polsce i u naszych największych partnerów, jest najsilniejszy od 2008 roku. Pytasz mnie, czy na EURPLN widać dno. No ja się tutaj troszeczkę uśmiecham, bo ja to dno już widziałem wcześniej, zakładałem, że 4,15, że już trudno będzie zejść poniżej 4,15, no ale ten trend jest tak silny, że w tej chwili nawet dopuszczam, że zobaczymy euro po 4,10, no bo tutaj mamy taki dość jednostajny trend. Z dnia na dzień następują spadki. Jeżeli jakaś korekta w górę, to z reguły ona jest jednodniowa i szybko kurs euro złoty wraca do tych spadków, więc zakładam.
Dodajmy, że, przepraszam, dodajmy, że to 4,10 to byłby rekord dziesięcioletni już wtedy złotego. Cały czas mówimy, że złoty w stosunku do euro jest najsilniejszy od 7-8 lat, a teraz to już 4,10 to ostatnio widzieliśmy w 2015 roku. Szmat czasu.
Tak. Już nie pamiętamy, co robiliśmy w 2015 roku, a tutaj euro nam do tych poziomów wraca. No, tutaj mamy kilka czynników, oprócz tych stałych, czyli przyspieszenie wzrostu gospodarczego w Polsce plus bardzo wysokie stopy procentowe Mamy dodatkowo ten kapitał, który płynie na nasz rynek, bo widzimy też wyraźną korelację między umocnieniem złotego, które zaczęło się tym silniejszym, tym przyspieszeniem umocnienia złotego, które zaczęło się w połowie stycznia z zachowaniem giełdy w Warszawie. No i też na plus interpretowane jest to, co się dzieje wokół Ukrainy, czyli nadzieję na to, że w perspektywie kilku miesięcy wojna się zakończy. Natomiast też należy podkreślić, że te poziomy, zwłaszcza na euro PLN, bo na innych walutach to już niekoniecznie, ale te poziomy na parze euro-złoty, to mimo wszystko tak średnio i długoterminowo to jest pewna anomalia. Fundamentalnie kurs euro do złotego, znaczy fundamentalnie bardziej uzasadniony jest kurs euro do złotego w okolicach 4,30, czy też 4, powiedzmy 4,24, 4,38, czyli w ramach tego kanału, w jakim pozostawał w ostatnim roku. Więc może być tak, że teraz wciąż jeszcze nie doszacowujemy, jak nisko może euro PLN spaść, bo jak podglądałem sobie przed programem na przykład ankietę agencji Reutera, to tam nikt nie stawiał takich niskich kursów na tej parze w perspektywie 12 miesięcy. Tam nie było takich odpowiedzi, nawet najwięksi optymiści na taki kurs nie wskazywali. Więc może być tak, że te spadki będą jeszcze postępowały, ale w pewnym momencie przyjdzie gwałtowny zwrot i kurs odbije do góry.
Ropa nam staniała. Ropa na przykład WTI, ta teksańska, kosztuje już poniżej $70 za baryłkę. Jak tak dalej pójdzie, to biorąc pod uwagę umacnianie się złotego i spadek cen ropy, to tankowanie nam się na stacjach tańsze szykuje.
No tak, ropa jest najtańsza od połowy grudnia, dolar jest najtańszy od października. Dodatkowo ropa od styczniowych maksimów, bo w styczniu jeszcze widzieliśmy zupełnie inne poziomy, potaniała bodajże 10 dolarów.
Tak.
Dolar potaniał od tych maksimów ze stycznia 25 groszy, więc siłą rzeczy za jakiś czas powinniśmy zobaczyć niższe ceny na stacjach benzynowych. Notabene to też i mocny złoty i ta perspektywa tańszej benzyny na stacjach, to też będzie za chwilę czynnik, który będzie przybliżał nas trochę do obniżek stóp procentowych, pomimo tego, że w styczniu inflacja wzrosła, wyskoczyła znacznie mocniej niż spodziewaliśmy się wszyscy. To też należy to podkreślić. Jeżeli chodzi o ropę, to ostatnie spadki, no to ewidentnie są obawy o wzrost gospodarczy w Niemczech.
Mhm.
Wzrost gospodarczy w Stanach Zjednoczonych. Od ponad tygodnia obserwujemy tam taki może jeszcze nie wysyp, ale jednostkowe, bardzo rozczarowujące dane makroekonomiczne. Ostatnie takie dane napłynęły nam wczoraj, które pokazały między innymi załamanie się nastrojów amerykańskich konsumentów, bodajże najwyższy spadek od wielu, wielu, wielu miesięcy, więc tutaj są pewne obawy. Natomiast jak się popatrzy na historię notowań ropy i też na jej wykres, no to też w oczy rzuca się, że tutaj już przestrzeń do dalszych spadków jest niewielka, że już poziomy 67, 68 dolarów za baryłkę w przypadku ropy WTI, a w tej chwili baryłka kosztuje nieco powyżej 69 dolarów. To są już takie bardzo silne średnio i długoterminowe wsparcia, więc podejrzewam, że tam ten ruch spadkowy zostanie zatrzymany, bo owszem, inwestorzy mogą zacząć się mocniej bać o sytuację amerykańskiej gospodarki, ale za chwilę pojawią się nadzieje, że europejska gospodarka zacznie przyspieszać. Mogą też pojawić się nadzieje, że nieco lepiej będzie w Chinach i generalnie w gospodarkach azjatyckich i to będzie ten czynnik, który zatrzyma te spadki. Więc patrząc na ropę, widzę raczej bliski koniec tego osuwania się spadków cen niż początek jakiegoś trendu, który sprowadzi ceny znacznie, znacznie niżej.
Powiedziałeś o ropie, czyli o czarnym złocie, to może teraz powiedzmy trochę o złocie jako kruszcu, który zaparkował nam gdzieś powyżej poziomu 2900 dolarów za uncję, ale tego poziomu psychologicznego 3000 za nic w świecie nie chce przekroczyć, nawet nie szykuje się do takiego skoku.
No, z tym, czy się nie szykuje, byłbym ostrożny. Jestem zwolennikiem tezy, że takie okrągłe poziomy i poziomy wskazywane przez analityków, a 3000 akurat spełnia, 3000 dolarów za uncję, spełnia obie te definicje, bo przez wielu analityków jest wskazywany jako ten poziom docelowy w ramach tej fali wzrostu, że takie poziomy przyciągają ceny złota jak magnes, niezależnie od wszystkiego innego, bowiem Ja widzę, oprócz tego, że złoto jest traktowane wciąż jako takie bezpieczne aktywo, no to jednak też jest tym aktywem takim spekulacyjnym i ten pieniądz spekulacyjny dąży do tych takich poziomów okrągłych, technicznych, wskazywanych przez komentatorów, analityków tego rynku.
Okej.
A że tam jest sporo kapitału spekulacyjnego, najlepiej pokazuje wczorajsza sesja, kiedy obserwowaliśmy po pierwsze spore spadki, początkowe spadki na Wall Street, obserwowaliśmy spore spadki na Bitcoinie, obserwowaliśmy spore pogorszenie nastrojów na rynkach finansowych i złoto, które gdyby było tylko tym bezpiecznym aktywem w takiej sytuacji powinno zyskiwać, traciło na wartości. Natomiast tutaj jeszcze nie ma sygnałów, że 3000 dolarów nie zostanie osiągnięte. Owszem, ta tendencja wzrostowa, ta ostatnia fala, która rozpoczęła się w drugiej połowie grudnia, wyhamowała w ostatnich tygodniach i te wzrosty, te nowe rekordy nie są tak spektakularnie bite, pokonywane, ale tutaj ciągle mamy do czynienia z trendem wzrostowym i ciągle jest szansa na to, że 3000 dolarów zostanie osiągnięte. Natomiast tam właśnie widziałbym początek jakiejś większej realizacji zysków, no bo jednak w ciągu nieco ponad dwóch miesięcy złoto podrożało z okolic 2600 dolarów za uncję do w tej chwili 2900, a docelowo, jak mi się wydaje, powinno osiągnąć 3000 dolarów. Natomiast 3000 dolarów dla mnie to będzie taki kres tych wzrostów, zarówno z punktu widzenia takiej psychologii tłumu, ale też również zwykłej analizy technicznej, bo jak sobie zerkniemy na wykres złota, no to mamy tutaj trend wzrostowy, co prawda taki hamujący, coraz bardziej, mówiąc brzydko, ślamazarny, ale ciągle, ciągle wzrostowy. Natomiast na wskaźnikach tych podstawowych, no to już zaczynają nam się pojawiać sygnały mogące sugerować jakąś mocniejszą korektę. Nie wiem, czy tak silną korektę, jaka rozpoczęła się w samej końcówce października, gdy złoto spadło z poziomów nieco poniżej 2800 dolarów do poziomu blisko 2,5 tysiąca dolarów, tam 2-3 tygodnie później, czy to będzie bardziej jakiś trend boczny. Natomiast z wykresu już zaczynają płynąć takie sygnały, więc gdybym nie był przekonany o tym, że ten poziom 3000 dolarów przyciąga rynek złota i przyciąga ten wykres jak przysłowiowy magnes, no to już w tej chwili pewnie sugerowałbym, że należy zastanowić się, co zrobić dalej. Natomiast w długim okresie, no to tutaj ten trend wzrostowy jest ewidentny, więc po jakiejś 3-miesięcznej może korekcie, bo takie korekty ostatnio, dwu-, trzymiesięcznej korekcie, która będzie albo korektą, albo jakimś trendem bocznym, jest spora szansa, że ten rynek do wzrostów jednak wróci, bo w długim terminie nie ma ani takich fundamentalnych przesłanek do tego, żeby trend wzrostowy się skończył, ani też wciąż nie ma jeszcze przesłanek technicznych, takich płynących na przykład z oceny sytuacji na wykresie tygodniowym. Te sygnały pewnie by się pojawiły dopiero z chwilą, gdyby uncja złota ponownie spadła gdzieś tam w okolice 2600 dolarów. No ale póki co na to się nie zapowiada. Jeżeli cofnie się, no to wtedy będziemy analizować sytuację na nowo i zastanawiać się, co z tym trendem, czy będzie kontynuowany, czy wzrosty będą kontynuowane, czy też nie.
Marcinie, i na koniec, ale tak na krótko, spójrzmy jeszcze na dość spekulacyjny rynek. Zresztą przeróżnie można go definiować, ale budzi on oczywiście emocje i zainteresowanie. Mówię tutaj o rynku kryptowalut, a konkretnie o bitcoinie, który w tej chwili jest już wyceniany poniżej 90 tysięcy dolarów. W tej chwili to jest 88 863 dolary za jednego bitcoina. Jak ocenisz sytuację no właśnie tej kryptowaluty, która, przypomnijmy, dwukrotnie w ostatnim czasie przebiła poziom 100 tysięcy, no a teraz od tych poziomów zdaje się oddalać?
Będzie krótko, ale treściwie, gdybyście tutaj pokazali wykres bitcoina za ostatnie powiedzmy 12 miesięcy, to każdy, nawet bez tego, co powiem, zauważy na tym wykresie taką budowaną od 3 miesięcy formacji podwójnego szczytu, przebicie 90 tysięcy dolarów, jeżeli w ciągu powiedzmy w tym tygodniu rynek nie wróci powyżej tej bariery, bo też można zakładać, że technicznie to było przebicie i później przebicie, które jest pułapką i później powrót do tych wyższych poziomów, ale jeżeli rynek do końca tygodnia nie wróci powyżej 90 tysięcy dolarów, no to mamy klasyczną formację podwójnego szczytu na wykresie, a zakładając, że ten rynek jest i spekulacyjny, ale też techniczny, no to inwestorzy poniżej 90 tysięcy dolarów powinni grać zgodnie z tym wskazaniami analizy technicznej na spadki, a z tej formacji wynika, że notowania bitcoina mogłyby się nawet cofnąć gdzieś w okolice 77-78 tysięcy dolarów.
Bardzo dziękuję. Marcin Kiepas, analityk Tickmill, był moim i Państwa gościem. Bardzo dziękuję Ci za poświęcony czas i za naprawdę dogłębną, szczegółową analizę tego, co obserwujemy na rynkach.
Dziękuję.
Wielkie dzięki, do zobaczenia następnym razem za tydzień.
Do zobaczenia.
Dzięki wielkie. A ja tylko przypomnę, że oglądają Państwo telewizję biznesową. Kolejne ważne tematy, także z perspektywy Państwa portfeli, już za chwilę na naszej antenie. Zachęcam też do tego, abyście Państwo weszli w zakładkę program telewizyjny na naszej stronie telewizjabiznesowa.pl. Tam więcej informacji na ten temat. No a skoro o inwestowaniu mówimy, no to co jakiś czas przypominamy oczywiście, że inwestowanie wiąże się z ryzykiem, ale też inwestowanie wymaga tego, aby wchodzić w ten temat, aby się uczyć, aby dowiadywać więcej. Jedną z takich okazji będzie konferencja InvestCuffs w Krakowie. Będziemy tam również z telewizją biznesową, a więcej na temat samej konferencji na stronie internetowej InvestCuffs. Zachęcamy bardzo serdecznie.